Witam wszystkich serdecznie w imieniu naszego Pana i Zbawiciela Jezusa Chrystusa. Proszę, skłońmy głowy, ja poproszę Pana o prowadzenie. Panie Boże, drogi Ojcze w niebie, dziękujemy Ci za Pana Jezusa Chrystusa, za ten dzisiejszy dzień, za ten czas, w którym możemy Cię, Panie, chwałę wznosić i uwielbienie. Tak Cię, Panie, też prosimy o Twoje błogosławieństwo, Twoje prowadzenie. Umacniasz, umacniaj nas, posile, dodawaj mądrości w poznawaniu Ciebie, Panie. Dziękujemy Ci, Panie, że jesteś wśród nas, za każdego z nas. Amen. Myśmy czytali Boże Słowo, to jest dziewiętnasty rozdział Ewangelii Łukasza, od pierwszego do dziesiątego wiersza. I wszedłszy do Jerycha, przechodził przez nie. A oto mąż imieniem Zacheusz, przełożony nad celnikami, człowiek bogaty. Pragnął widzieć Jezusa, kto to jest. Lecz nie mógł z powodu tłumu, gdyż był małego wzrostu. Pobiegł więc naprzód i wszedł na drzewo sykomory, aby go ujrzeć, bo tamtędy miał przechodzić. A gdy Jezus przybył na to miejsce, spojrzał w górę i rzekł do niego: Zacheuszu, zejdź śpiesznie, gdyż dziś <clears throat> muszę się zatrzymać w twoim domu. I zszedł śpiesznie i przyjął, przyjął go z radością. A widząc to, wszyscy szemrali, mówiąc: do człowieka grzesznego przybył w gościnę. Zacheusz zaś stanął i rzekł do Pana: Panie, oto połowę majątku mojego daję ubogim, a jeśli na kim co wymusiłem, jestem gotów oddać w czwórnasób. A Jezus rzekł do niego: Dziś zbawienie stało się udziałem domu tego, ponieważ on jest synem Abrahamowym. Przyszedł bowiem Syn Człowieczy, aby szukać i zbawić to, co zginęło. Nawrócenie Zacheusza jest ilustracją prawdy, co czytamy w Łukasza osiemnaście dwadzieścia siedem. osiemnasty rozdział, dwudziesty siódmy wiersz. Co niemożliwe jest u ludzi, możliwe jest u Boga. Zacheusz bowiem był bogatym człowiekiem A jak wiemy, bogatemu no, bardzo trudno jest wejść do Królestwa Bożego. Jednak Zacheusz ukorzył się przed Zbawicielem i nie pozwolił, aby bogactwo stanęło, stanęło pomiędzy nim a jego duszą. Gdy Pan wszedł do Jerycha, Zacheusz, a gdy przechodził przez Jerycho, to Pan Jezus miał to już trzecią podróż, a zarazem ostatnią. A Zacheusz pragnął go zobaczyć. No, to wynikało z ciekawości. Chciał go zobaczyć. Był, chociaż był przełożonym nad celnikami, mimo nie wahał się zrobić coś, co odbiegało od normy zachowania, żeby móc ujrzeć Pana. Ponieważ był mały, wiedział, że trudno będzie mu miejsce, więc pobiegł do przodu, wlazł na drzewo sykomory stojące, wszedł na nie, na to drzewo. Drzewo stało przy drodze, które szedł Pan. Ten akt wiary nie był, nie uszedł niezauważalny. Gdy Pan szedł, spojrzał w górę i kazał mu śpiesznie zejść. Widzimy tutaj, że Pan Jezus nie ma względu na osobę, chociaż On był celnikiem, mimo to jakby wprosił się do, do domu celnika, co, jak czytamy, bardzo to serdecznie przyjął, z radością przyjął ten, ten Zacheusz, nie? Można powiedzieć, że wtedy właśnie ten Zacheusz, nastąpiło jego nawrócenie. Ale to, że Pan Jezus tam poszedł w gościnę, to się nie podobało. Jak gdyby temu tłumowi, temu, tym ludziom, co tam szli za Panem Jezusem, tym przeciwnikom, bo przecież celnicy byli poważani przez przez Żydów jako, jako zdrajcy, jako ci, którzy okradają tam ich, nie? Chociaż mieli, pobierali podatki, ten podatek główny, który mieli pobrać, to był, miał jakąś tam normę i według tego potem postępowali, ale jeśli chodzi o, o, o ich zarobek, o ich płacę, no to oni sami sobie dyktowali warunki, co bardzo okradali w ten sposób naród żydowski i oni ich strasznie nie lubili, nienawidzili ich. A w dodatku Zacheusz był jak przełożonym celników, nie? To jego jeszcze bardziej nienawidzili. Mimo to Pan Jezus go zaakceptował. A też swoją drogą, przecież wszyscy są grzesznikami. Gdy Pan Jezus chciał wybierać, kto jest bez grzechu, to by do nikogo nie mógł pójść. W wierszu ósmym czytamy, że Zacheusz zaś stanął i rzekł do Pana: Panie, oto połowę majątku mojego daję ubogim, a jeśli na kim co wymusiłem, jestem gotów oddać w czwórnasób. To widzimy, że gdy spotkał się Zacheusz z Panem Jezusem, no to od razu nastąpiła zmiana. On przedtem był takim chciwym, nie zabierał ludziom, wręcz okradał. A tu widzimy, że rozdaje wszystkim. Ubogim, nie, tym, co wymusił, w czwórnasób. Przecież jak czytamy w drugiej Mojżeszowej, to <coughs> dwadzieścia dwa cztery, to tam, jeżeli kto na kim co wymusił, okradł coś, to dwójnasób miał oddać, a tu jest czwórnasób, to jeszcze więcej. Nie? Zachowanie Zacheusza było godne pochwały. Nie? Też, jak przypominam sobie swoje nawrócenie, To tak samo, gdy na początku to nie mogłem przystąpić do pamiątki przez dłuższy czas, bo hmm, chciałem po prostu pooddawać to, co komu wziąłem, co zawiniłem, kogo tam obraziłem, <clears throat> to starałem się przeprosić. No tak wydaje mi się, że jest z każdym, że to zbawienie i wiara Pana Jezusa nie daje jak gdyby umorzenia tych długów naszego poprzedniego życia. Czytam następny wiersz. A Jezus rzekł do niego: dziś zbawienie stało się udziałem domu tego, ponieważ on jest synem Abrahamowym. Zbawienie nie nadeszło, ponieważ Zacheusz był Żydem z urodzenia. Tutaj wyraźnie syn Abrahamowy oznacza coś więcej niż naturalnego potomka. Oznacza, że Zacheusz korzystał z tego samego rodzaju wiary w Pana, którą miał Abraham. Jeszcze ten ostatni wiersz. Przyszedł bowiem Syn Człowieczy, aby szukać i zbawić to, co zginęło. Nawrócenie Zacheusza było wypełnieniem najważniejszego celu przyjścia Chrystusa na, na ten świat. Pragnę jeszcze czytać Boże Słowo z pierwszego listu do Koryntian, odnośnie Wieczerzy Pańskiej. Albowiem ja przyjąłem od Pana to, co wam przekazałem, że Pan Jezus tej nocy, której był wydany, wziął chleb, a podziękowawszy, złamał i rzekł: bierzcie, jedzcie, to jest ciało moje, za was wydane, to czyńcie na pamiątkę moją. Podobnie kielich po wieczerzy mówiąc: ten kielich to nowe przymierze we krwi mojej, to czyńcie, ilekroć pić będziecie na pamiątkę moją. Albowiem ilekroć ten chleb jecie i z kielicha tego pijecie, śmierć pańską zwiastujecie, aż przyjdzie.
Przeto ktokolwiek by jadł chleb i pił z kielicha pańskiego niegodnie, winien będzie, winien będzie ciała i krwi pańskiej. Niech więc człowiek samego siebie doświadcza i tak niech je i z chleba tego, z kielicha tego pije. Powstanie będziemy obchodzić pamiątkę.